I kochani, tego z głębi serca wszyscy wam życzymy, aby to pojęcie miłości, o którym dzisiaj Pan Bóg nam mówi, które nam w piękny sposób zobrazował, tej miłości, którą za chwilę będziecie sobie, patrząc sobie głęboko w oczy, ślubowali. Niech ta miłość, która wszystko znosi, wszystko przetrzyma i nigdy nie ustaje, niech ona wypełnia Twoje serce, Kingo, Twoje serce, Damianie, a za chwilę od momentu złożenia przysięgi, pobłogosławienia waszego związku, to już nie będą dwa serca. To będzie jedno wielkie serce kochające, a to serce to nic innego jak wasza miłość.
There are times when I don't know where I stand. Whoa, sometimes you make me feel like I'm a boy and not a man. Whoa, sometimes there are times when you don't give me a smile. Whoa, sometimes
Coś tam.
Halo, halo, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, witam Ciebie serdecznie. <laughs>
whoa, it's okay, 'cause I know you shine even on a rainy day, and I can find your halo guides me to wherever.
Well, listen, everybody, let me tell you about the rock and roll. Oh, feel that rhythm and it's
Tak się bawią przed weselem ludzie.
mm, come along with me to a land of make-believe. She said, well, rock and roll.
Przepięknie wyglądasz.
A, dziękuję bardzo.
Naprawdę.
I co jeszcze?
Piękne usta.
Dziękuję. I co jeszcze?
No, kolczyki piękne.
Mhm.
Kocham cię.
Ja ciebie też.
<laughs>
Siadam, bo już się zaczął film. Zobaczmy go do końca dziś. Nasze historie z kilku lat. O czym to jest? No powiedz sam. Ten dla dorosłych świat nas zwiódł. Co chwilę chciał coś mieć na już. Jaką masz przeciw temu broń? Nadchodzi burza, nie wiem skąd.
Trzy, dwa, jeden. Akcja!
Hej! Przydałoby się takie och i ach.
Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, ale żyjmy tak, by nigdy nie
Dziękujemy cioci i wujkowi za to, że nas tutaj zaprosili i że w ogóle tutaj jesteśmy. I za pyszne jedzenie, za ładny wystrój i za super muzykę.
Przydałoby się takie och i ach. Niech słowa
Ja wam życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Uśmiechu przede wszystkim. Wypijemy za...
tak, by nigdy nie dorosnąć.